Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś przynoszę specjalne przesłanie, boskie przesłanie, które napełnia wasze serca nadzieją i ulgą. Bóg chce, żebyś wiedział, że twoje cierpienie zakończy się dziś wieczorem. Tak, wieczorem. Przygotuj swoje serce na przyjęcie łaski i miłosierdzia, które On wkrótce wyleje na ciebie. Żyjemy w świecie, w którym cierpienie wydaje się być wszędzie. Wielu z nas stoi w obliczu bitew, które wydają się nie mieć końca. Być może zmagasz się z bólem fizycznym, z chorobą, która atakuje twoje ciało i pozbawia cię energii. Możesz stawić czoła wyzwaniom emocjonalnym, czuć się przytłoczony lękiem, depresją lub głębokim smutkiem. Być może twoje problemy mają charakter finansowy, a piętrzą się rachunki, a zasoby są ograniczone, co powoduje ciągły stres. A może zmagasz się z problemami rodzinnymi, zerwanymi relacjami lub bolesną stratą. Bóg widzi każdą twoją łzę, zna każdą twoją walkę i czuje każdy ból, który niesiesz. W Psalmie trzydzieści cztery, osiemnaście czytamy: Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serce i wybawia tych, którzy mają złamane serce. Bóg jest blisko ciebie, szczególnie w najtrudniejszych chwilach. On nie jest obojętny na twoje cierpienie i obiecuje, że to cierpienie nie będzie trwało wiecznie. Przesłanie Boga do ciebie jest dziś jasne. Twoje cierpienie zakończy się dziś wieczorem. Przyjmij tę obietnicę z wiarą i ufnością. Bóg ma wspaniały plan dla twojego życia i działa we wszystkim dla twojego dobra, nawet jeśli tego nie widzisz. W liście do Rzymian godzina ósma dwadzieścia osiem jest napisane: Wiemy, że wszystko współdziała ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, to jest z tymi, którzy według postanowienia Jego zostali powołani. Bóg zamienia twoje łzy w radość, a twój ból w potężne świadectwo swojej wierności i miłości. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro i czujesz, jak ogromny ciężar zostaje zdjęty z twoich ramion. Problem, który wydawał się nierozwiązywalny, nagle znajdzie rozwiązanie. Ból, który odczuwałeś, zostanie złagodzony. Drzwi, które były zamknięte, otworzą się. Doświadczysz pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie, radości, która zaleje twoje serce. Bóg przygotowuje dla ciebie wielkie zwycięstwo. On przewraca stronę w twojej historii i pisze nowy rozdział pełen błogosławieństw, uzdrowienia i odnowienia. W księdze Izajasza czterdzieści jeden, dziesięć Bóg mówi nam: Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię, pomogę ci, podeprę cię prawem ręka mojej sprawiedliwości.
Bóg cię wspiera, wzmacnia cię i pomaga ci na każdym kroku. Bez względu na to, przez jak wielką burzę przechodzisz, wiedz, że Bóg ma kontrolę i prowadzi cię do miejsca zwycięstwa. Uwierz, że ta noc będzie oznaczać koniec twoich cierpień i początek nowej ery błogosławieństw i radości w twoim życiu. Przygotuj się na bycie świadkiem mocy Bożej w działaniu. Zacznij dziękować Bogu już teraz, zanim jeszcze ujrzysz urzeczywistnienie się Jego obietnicy, gdyż wiara jest pewnością tego, czego się spodziewasz i przekonaniem o tym, czego nie widać. Hebrajczyków jedenaście, jeden. Módlmy się razem, aby przypieczętować tę obietnicę w naszych sercach.
Modlitwa.
Drogi Boże, dziękujemy Ci za Twoją obietnicę ulgi i zwycięstwa. Prosimy, abyś dziś wieczorem wylał swoją łaskę na wszystkich, którzy cierpią. Uzdrawia chorych, pociesza cierpiących, zaopatruje potrzebujących i odnawia zerwane relacje. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli w pełni zaufać Twojej obietnicy. Niech każdy z nas odczuje Twoją obecność, Twój pokój i Twoją radość. W imię Jezusa, Twojego umiłowanego Syna, modlimy się.
Amen.
Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce i wierzysz, że Bóg odmieni Twoje życie, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zostaw lajka, abyśmy mogli dalej dzielić się wiadomościami pełnymi nadziei i wiary. Udostępnij ten film znajomym, którzy potrzebują słowa zachęty. Zostaw komentarz poniżej, w którym opowiesz, jak Bóg działał w Twoim życiu i jak to przesłanie wpłynęło na Ciebie. Stwórzmy wspólnotę wsparcia i modlitwy, wzmacniając się wzajemnie w wierze.
Niech Bóg obficie błogosławi każdemu z was.
Pamiętaj, że Twoje cierpienie zakończy się dziś wieczorem. Przygotuj się na zwycięstwo i radość, które Bóg wnosi do Twojego życia. Do następnego filmu.
Pokój i błogosławieństwo, Ojca Pio.